Tak, ciebie nie słychać.
Słychać mnie, kurwa, założymy się.
Dobra.
Jeb, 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 jeb.
Jest, jestem Niko, to jest Kasa, a tu jest Mikołajczyk.
Tak. Tak, kamerkę sobie ustawię.
Mikołajczyk, ja ci
Zajebioza. Wejdziemy sobie jakiegoś kemkipa luźnego.
Na pewno Mikołajczyk?
Proszę bardzo. Wejdziemy sobie taki pyk, pyk.
Nie, ale
Pyk, pyk, pyk.
Kasjan, jaki to jest?
Pyk, pyk.
O nie!
Odcinek nagrywamy.
Mnie tu
Nie, Mateusz Markiewicz przyszedł na odcinek!
Tylko nie to. Ile wrzuciłem? siedemset, siedemset trzydzieści dwa euro.
Z Mi... Markiewicz przyszedł! No.
Dobra, walić. Czym on wrzucił?
O, Jedi.
Aki Harace Factory New wyszedł. Dobra, jebać cię. Nie wrzucam tego.
Dobra.
Otwieramy sobie kilka skrzyneczek, zakończymy nagrywanie.
Graj.
Zostawcie łapkę w górę. <laughs> Żebranie.
To tak, a pierwszy odcinek z Case Simulator.
Żebranie. Bardzo nieprofesjonalny youtuber nagrywa dla swoich bardzo profesjonalnych widzów.
Je...
Paradoks.
A co jaki to jest ranking, Jobczyk?
No.
Posłuchajcie, jeśli wstawicie pięćdziesiąt łapek w górę w godzinę, leci i kolejny odcinek z Case Simulator.
Jeżeli, pamiętajcie, że jeżeli ci wstawi, że jeżeli wstawicie pięć łapek w górę, to się zabije.
A jeśli pięćdziesiąt, Markiewicz!
A jeżeli coś sto dwadzieścia, to Markiewicz i cała klasa też się zajebie.
O!
Nie no, jeżeli wbijecie dziesięć łapek w górę, powiem Walczak yy, wypad.
Powiem O kasa! E, I e, e, jak bijecie sto łapek w górę, to Benz Instinct Derby rusza.
Serio. Właśnie. Games Fixing Derby. Nie no, sto wyświetleń niech chociaż zrobią, bo łapki w górę to tam chujowo będzie.
A że co?
A Pixel Go?
O,
Nie.
Pixel Go nagraj! Kasa!
Dobra, kończymy, bo się za długo będzie renderować.
nagraj.
Nara!